Siema wszystkim. Jak na razie zapraszamy do Action, a po Action jeziorko. <laughs> I na grilla.
Tak, kochani, wiesz, że w ogóle już jest wiosna oficjalnie, bo ja się dopiero dowiedziałem, że pierwszy dzień wiosny już był.
Nie no, jest. No był.
Czemu mnie nie poinformowałeś o tym fakcie?
<laughs> Bo do przedwczoraj <laughs> też tego nie wiedziałem.
<laughs> Słuchajcie, idziemy zrobić pierwszego grilla z okazji pierwszego dnia wiosny, który jest już dawno za nami.
Tak.
<laughs> Tylko nie mamy grilla. Na szczęście jest action. Chyba już Grzesiek nie aż tak perfidnie.
Co?
<laughs> Nie aż tak perfidnie. Grzesiek tak. <laughs>
A to bardziej...
Ale ciekawe, czy tych wersów, nie wersów, ci kamerzyści, oni też tak chodzą, ale oni to w ogóle mają takie te sprzęty, nie ukryjesz tego. No ja tak zawsze chodzę undercover, bo mi wstyd samemu, ale jak tobie nie, to <laughs> spoko.
Mnie nie jest wstyd. Ja się poczuwam do tej roli.
Idziemy szukać grilla. Grzesiek zadbał o wałówę, ale i tak wejdziemy na chwilę do Kauflandu. Ładna w ogóle seria tych talerzy. Widziałeś je? Ładne, nie?
No, te są bardzo ładne, no. O tych mowa. Śliczne.
Też fajne, ale to później czyść to i tylko ciekawe, czy to się długo pali, bo ja w sumie nigdy... My w ogóle chyba w tamtym roku już kupiliśmy takiego grilla i mieliśmy go robić, ale nie wiem, czy ja go w Polsce zostawiłem, czy to z mamą miałem robić. Robiłeś kiedyś takiego?
Mhm.
Długo to się pali?
No dość tak.
To starczy nam jeden?
Tak.
Jest tylko napisane po polsku grill. To wszystko. Żadnej informacji.
Pogodę mamy naprawdę zajebistą. Jest świetna. Zresztą teraz tak na razie ma zostać. Czuć już tą wiosnę w końcu, wiecie?
Ogólnie nie powinienem mieć okularów, jeszcze nie powinienem nosić, ale ten nos też nie powinien tak wyglądać, jak wygląda, także... <laughs>
<laughs>
Wydaje mi się, że okulary lepiej wyglądają niż na tamtym nosie, bo tamten był krzywy i się nie trzymały tak jak powinny, a tutaj przynajmniej się trzymają, tak jest okej. My już tu kiedyś byliśmy chyba nawet z nimi, tylko my szliśmy wtedy od tamtej strony i tutaj nie byliśmy. Ale tu w sumie moglibyśmy, bo tu fajnie jest. Kamyki, dostęp do wody.
Żeby parę fotek cyknąć <laughs> na Instagrama.
Chyba 4 miesiące nie mamy na Instagramie, ale przyrzekam, że wracam niedługo. Tylko się muszę zmobilizować bardziej jeszcze.
Ścielamy łoże <laughs> małżeńskie nad Wisłą.
Zrobię wam haula spożywczego, co mamy na tego grilla. Wzięliśmy sobie te ziemniaki, bagietkę, no i mięcha. Mamy kiełbaski, mamy piersi z kurczaka. Już to takie gotowe. Chcieliśmy jeszcze wziąć z szaszłyki, ale oczywiście nie było.
Kiełbaski. To też nie byle jakie, bo z boczkiem.
No i skrzydełka.
O co się obawiamy, czy on będzie aż tak długo się palił, żeby to upiec, ale mam nadzieję, że tak. No i mamy piwko. Ja mam swoje bezalkoholowe, bo niestety prowadzę.
Ja też bezalkoholowe.
Tak? <laughs> Jak jestem w trakcie, że nie piję, to tak głupio brzmi trochę. <laughs> Jak mam ochotę na piwo bezalkoholowe, to słuchajcie, to jest mój faworyt, bo ono ma tylko 13 kalorii i najmniej odbiega smakiem od zwykłego piwa, ale też odbiega, ale nie aż tak jak te inne, także to jest moje ulubione. Nigdy takiego grilla nie paliłem. Nie wiem, czy pewnie wypaliliście, a nie, to tak wygląda w środku. Wiesz, to jest dobre, bo to wyrzucasz od razu, a jak weźmiesz takiego, co masz na stałe, to i to czyść później i ten... I czyść.
O.
<laughs> I czyść, i czyść.
Czyść i czyść i tylko czyść.
Przed użyciem należy przeczytać instrukcję, jest napisane.
Miejmy nadzieję, że to się rozpali.
<laughs> Chyba nie bardzo.
Nie no, dlaczego? Tak.
Gdzie taki kawałek papieru to się miało rozpalić? No powiem wam, że gówno, że nie polecam.
Jeszcze tak nie gadaj. Ale wiesz co, ten ogólnie... To mogliśmy... Czy ja mogłem trochę oleju wziąć?
Czyli gdy będziesz dawał karton na górę, to się węgiel nie podpali.
No czekaj, czekaj, niech to się najpierw już...
Ma być pot, nie musi się najpierw przestać palić?
Czy nie, no możemy to na razie ten.
Się nie spali?
Nie.
No nie wiem, pierwszy raz tak widzę, że to się robi, że się pali. Czy to się lepi wszystko? No niestety taki mały grill, że najpierw jedno, później drugie, chyba nie będzie możliwości zjedzenia tylko razem. <laughs> Piersi się upiekły, a reszta już nie wiadomo, czy się upiecze.
Ratujemy. Bo głodni.
Głodnia najgorzej, że udka to jednak więcej będą potrzebować, raczej się te skrzydełka. To było dobre, bo to cieniutkie, szybko pykło.
Kochani, grunt to, że nigdy się w życiu nie poddawać. To taka zasada. Życiowa.
No dobrze, że żeś coś im wreszcie mądrego powiedział. <laughs> Nie no, na następnego grilla to sobie kupimy grilla, bo jednak to jest w sumie pomysł fajny, że jednorazowe, nie trzeba nic tak wiecie robić, ale no widzę, że to się strasznie źle pali. Teraz będziemy robić taką wersję z patykami.
Tak.
Ale ja już się nie wtrącam, bo się zacząłem wtrącać na początku i...
No nie no, ja nie popuszczę, słuchajcie, nie popuszczę.
<laughs> I nie ma grilla.
Przyganiam kaczki.
Chyba podołaliśmy, słuchajcie. Będziemy jeść. <laughs>
<laughs> Czy w kuchni tutaj widzę, że coś mu nawet wychodzić zaczęło, bo nabrały koloru skrzydełka. Nie, ten grill to porażka, albo po prostu nie mamy pojęcia, jak go obsługiwać.
Nie, raczej to pierwsze.
Uwaga, mam kiełbaskę. Grzesiek mi przekazał kiełbaskę. Próbujemy. Dobre.
Spoko nawet, nie?
Mm. Z serkiem w środku.
Dobra, coś tam zdziałamy, nie?
No zdziałałeś, już sobie nie odbieraj. Teraz niech szef kuchni zje chociaż jedną parówkę, bo mi padniesz przy tym grillu. Zjedz ją, Grzesiek, najpierw.
To takie męczące. Mega.
Mm.
Taka typowa z grilla.
<laughs>
To taka typowa z grilla. <laughs> Czuć liście dombu. Kartonów, co nie miara.
Dzieci patrzą, myślą, jakiś masterchef w plenerze, Grzesiek. <laughs> Teraz na potrzeby filmu na pewno nie zanurkuję raz kolejny. Nurkuj. O, widzieliście? Patrzcie, ona nurkuje. 30 lat na karku, ja nie wiedziałem, że one nurkują. Gdzie wypłynie? Czy wypłynie w kadrze, czy nie wypłynie w kadrze? Wypłynęła w kadrze, mamy to. Patrzcie, ona coś złowiła, widać? Może go te udko, co wyrzuciliśmy. Czemu ja mówię cały czas udko? Skrzydełko. Kajakarki, <laughs> kajakarze, bo to tam nie ma...
Kajakarze.
A jest kobieta też, kajakarze.
<laughs> Będzie na pewno półsurowe.
<laughs> To już te ziemniaki i tak są już ugotowane.
<laughs> To chociaż ziemniaki i kiełbaski, słuchaj. Też tyle.
Nie, to jeszcze kurczak to może i tak doszedł, bo jakby to jakaś wieprzowina była czy coś, to ona potrzebuje dłużej, żeby się dopiec, a kurczak to się szybko ścina białko. Daj sobie podgrzej, jest nie dość, że palisz całe 2 godziny tego grilla i zimne będziesz jeść.
<laughs> Dobre są. Ale chłodniejsze lepiej smakują mi. Czuć ten ser przynajmniej. Ej, aby tak kupić namiot?
No ja chyba się nie nadaję do namiotu.
Nie.
Tam widziałem kemping. Chociaż tak jedna noc w namiocie to jeszcze.
Fajnie, fajnie, fajne przeżycie tak ogólnie. Bo to człowiek ni to pewny, ni to zasnąć, ni to...
Kiedyś spałem w namiocie, ale to nie będę opowiadać, co się działo. Bo <laughs> nie będę. Może jedną, dwie noce bym wytrzymał, nie wiem. Ale to też się zdaje, bo to tak, namiot byśmy musieli skołować. Jakieś te śpiwory, nie śpiwory.
No.
Też tak nie jest hop siup. Ciekawe, czy można wypożyczyć taki sprzęt. Muszę sprawdzić na AliExpress. Może do zimy by doszedł. Ja totalnie mam pomysł na odcinek. Namiot z AliExpress i ten. I śpimy w namiocie.
Taki jeden odcinek nocny.
Bo to ciekawe, co przyjdzie. I niezależnie tego, co przyjdzie, w jakim stanie przyjdzie, to i tak śpimy.
Ale wiesz, to ten. To ogólnie też taki właśnie fajny content na... Bo to niczego nigdy nie jesteś pewien.
Kto wejdzie, kto przyjdzie, <laughs> co zrobi.
Kto wejdzie, kto przyjdzie, czy ktoś co zrobi.
<laughs> A my nie tacy.
O.
<laughs>
My nie z tych.
Tylko z tamtych, o. <laughs> Nie no, słuchajcie, w środku.
O, poczekajcie. O, patrzcie.
Chrupiące.
A co?
<laughs> Z takich tych to robią te pasty do czyszczenia zębów, ten taki proszek węglisty.
Dobre. Doszło nawet.
Pływaj, pływaj. A nie, patrzysz tu.
Tak już nic nie ma.
<laughs> Żeby ich nie zatruć, bo to z czosnkiem.
<laughs> Prawie.
A, jedzą tak jak i polskie jedzą. Ale jakie śmieszne, patrz, całe czarne i tylko mają takie czubki głowy białe. Spędzony czas 10 na 10, grill mogę tak ocenić
4 na 10.
4 na 10, nie?
Mhm. Tak, tak. <laughs>
4 to już tak taka będzie chyba dosyć wysoka nota.
Wysoka. <laughs>
<laughs>
Akcja gaszenie grilla.
Pamiętasz, co byliśmy w tamtym roku? Tylko to nie byliśmy tu się przejść, tylko tam gdzie się huśtaliśmy.
No, no.
Co byliśmy też przy takich kamieniach i ja mówię, zrób mi zdjęcie, zrób mi zdjęcie i wpadłem do tej wody w tych nowych butach, kurwa.
Oj, pamiętam. <laughs> I wpadłeś do tej wody, no. No, <laughs> no. Pip!
Ale nowe buty po pół roku i tak poszedłem do Snipesa i oddałem do Eliwi 57 tego Gutschein. <laughs> Geil. Bardzo fajnie spędzony czas. Miałem bardzo zły początek roku, słuchajcie, złe samopoczucie i w ogóle. Ja mam w sumie tak co roku, ale bardziej tak październik, listopad, grudzień. Ale przez to, że teraz ten ostatni październik, listopad, grudzień dużo się działo, także nie miałem tego złego samopoczucia i ono się przeniosło na początek tego roku. I już jednak jak ta wiosna się zaczyna, przyroda budzi się do życia i chyba ja się też budzę na nowo, bo mam wtedy znowu z powrotem dobry humor i dzisiaj właśnie to taka była kwintesencja tego wiosennego nastroju, także było bardzo fajnie. Miałem jechać na trening, zrobić dzisiaj sobie górę, ale chyba sobie odpuszczę i pójdę pobiegać. A jutro sobie zrobię z rana trening. Skrzydełka takie, no nie jestem pewien, czy one były w środku wypieczone, bo strasznie mieliśmy, że tak to ujmę, ładnie zapowietrzenie w samochodzie, jak wracaliśmy, także I obydwoje mieliśmy, wiecie, bo jak jeden ma, to jeszcze można zgonić na coś innego, ale jak we dwójkę już się ma... Dobra, kończę temat. <laughs> O, i pranie na mnie czeka, no mówię, tyle przyziemnych obowiązków jeszcze, a jest godzina 8.
Razem z Ukrainą.
No i nie wiem, moi drodzy, dylemat, dylemat. Iść na siłownię, czy pójść biegać? Jem na razie wafle ryżowe, bo jak się ożrę, to już nic nie zrobię. Ale coś lekkiego, bo siemię po tym grillu. <laughs> Żegnam się z wami, dajcie koniecznie znać, czy ten vlog wam się podobał, czy chcecie więcej Grześka, ale z Grześkiem to jest tak, że raz jest, a raz go <laughs> nie ma. Nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, żeby, wiecie, jest mi miło i żeby było mi jeszcze milej. Łapki, komentarze i w ogóle za wszystko dzięki. Ciao, ciałki, kuskuski, widzimy się niebawem w kolejnych filmach. Pa!